Witajcie stoicy. Dzisiaj miał być odcinek poświęcony nie tyle Senece, tylko tak jak wspominałem na grupie Pionkiem Figury po godzinach, taki odcinek poświęcony trochę moim motywacjom co do tego, żeby prowadzić ten kanał. Skąd taka nazwa, no dlaczego Seneka i tak dalej. Miałem coś trochę więcej o sobie powiedzieć, bo też odbyło się spotkanie. Nie wiem, już nie pamiętam dzisiaj, czy mówiłem o tym, że odbyło się spotkanie w Krakowie, takie spotkanie w Realu. I właśnie osoby, które przyszły tutaj, słuchacze tego kanału, też powiedzieli, że chcieliby się dowiedzieć więcej, że powinienem nagrać taki odcinek. No i faktycznie dzisiaj ten odcinek miał się pojawić, ale z uwagi na to, że dzieje się to, co się dzieje na naszej wschodniej granicy i że moja skromna osoba no też jakoś uczestniczy w tym wszystkim, staram się tutaj coś robić, żeby no nie być biernym. To nie będę tego dzisiaj robił z tego względu, że po prostu nie mam głowy na to, aby no, opowiadać o sobie, bo myślę sobie, że nagram wtedy taki dłuższy odcinek i może faktycznie dla Was będzie to interesujące, skoro tak no, te osoby, które przyszły na spotkanie, mówiły i też w grupie, jak napisałem, to też pisaliście, że jesteście zainteresowani. No tak, mówiłem o tym w poprzednim filmiku, bo przecież w komentarzach przy poprzednim filmie też pisaliście, że chcielibyście się dowiedzieć więcej. Więc ja na pewno nagram taki odcinek, ale wybaczcie, nie będzie to ten. W ogóle ten odcinek będzie taki bojowy, bo no jestem trochę zmęczony i szczerze mówiąc oddam się tylko kolejnemu listowi Seneki, w kilku słowach go skomentuję i wybaczcie, ale dzisiaj po prostu będzie tak trochę krócej pewnie. No tak, zapraszam do tego, żeby się zapisać do grupy, do poniedziałkowego Imperatora. Już nie będę dzisiaj mówił, co to jest i gdzie tego szukać. Linki są w opisie do filmu. Jeżeli macie ochotę, to zapraszam do tego, żeby mieć trochę więcej styczności ze stoicyzmem. Pisaliśmy też o tym w grupie. Ja wrzuciłem taki post, że po tym fajnym spotkaniu w Krakowie, z uwagi na to, że kilka, no nie wiem, około 10 osób w sumie pisało z Warszawy, czy z okolic Warszawy, że gdyby było spotkanie w Warszawie, to chętnie by przyszli. I był taki mój post w grupie, sporo tam komentarzy właśnie, że ja w sumie chętnie przyjechałbym do Warszawy i możemy takie spotkanie zorganizować, ale znów na chwilę to teraz odłóżmy z uwagi na to, co się dzieje na wschodniej granicy, z uwagi na to, co się dzieje na Ukrainie. Myślę, że do takiego spotkania dojdzie. Z mojej strony jest duża ochota, z waszej strony też jest. Także zapraszam wszystkich już tak wstępnie, żeby sobie rozważać, że będzie takie spotkanie w Warszawie i po prostu przyjdźcie, porobimy coś razem. Nawet padły takie różne propozycje, co moglibyśmy robić, więc wszyscy, którzy chcecie przyjść na takie spotkanie, dajcie jakiś sygnał. A ja zresztą będę to tutaj obwieszczał z jakimś wyprzedzeniem, na pewno kilkutygodniowym.
No tak, w dzisiejszym liście Seneka powie nam o tym, że musimy w siebie wierzyć, że nie możemy dawać się siłom, a nazwijmy to bierności. Musimy w siebie wierzyć, bo, no właśnie, dlaczego? To dzisiaj się dowiemy z tego naszego kolejnego listu, chyba 44, jeśli pamięć mnie w tej chwili nie myli. Nie rozwijam się już dalej, zapraszam do wysłuchania kolejnego listu Seneki z naszej książki Listy Moralne. No i lecimy. Seneka, Listy Moralne, list 44. Zaczyna się tak jak wszystkie. Seneka pozdrawia swego Lucyliusza. Oto znów się pomniejszasz przede mną, mówiąc, że najpierw zbyt nieżyczliwie obeszła się z tobą natura, a potem tak samo postąpił też los. A tymczasem możesz się oddalić od tłumu i wznieść się na najwyższy stopień ludzkiego szczęścia. Jeśli filozofia ma jeszcze jakieś inne dobre właściwości, to należy do nich właśnie to, że nie przegląda ona rodowodów. Wszyscy, jeśli by cofnąć się do samego początku, wywodzą się od bogów. Jesteś oto rzymskim rycerzem, przy czym doprowadziła cię do tego stanu twoja pracowitość. Ale na Herkulesa dla wielu jeszcze jest 14 stopni zamkniętych, nie wszyscy mają dostęp do senatu, a także i wojsko wybredne jest w dobieraniu tych, których dopuszcza do żołnierskich trudów i niebezpieczeństw. Wszelako doskonałość duszy dostępna jest dla wszystkich i wszyscy mamy potrzebne do tego szlachectwo. Filozofia ani nie odrzuca nikogo, ani nie wybiera. Przyświeca wszystkim. Sokrates nie należał do patrycjuszów, Kleantes nosił wodę i wynajął się do podlewania ogrodu. Także Platona nie zyskała filozofia jako kogoś już znakomitego, lecz sama go nim uczyniła. Dlaczegoż więc masz powątpiewać, iż mógłbyś dorównać tym mędrcom? Wszyscy oni są twoimi przewodnikami, jeśli okażesz się ich godny. A okażesz się na pewno, jeżeli ustawicznie będziesz siebie przekonywał, że nikt ciebie szlachectwem nie przewyższa. Każdego z nas poprzedza całkiem jednaka liczba przodków. Początki rodowodu każdego człowieka znajdują się poza zasięgiem pamięci. Platon powiada, że nie ma króla, który by nie pochodził spośród niewolników i nie ma niewolnika, który by nie wywodził się od królów. Wszystko to zostało przez długotrwałą zmienność losów przemieszane i było przez różne przypadki miotane w górę i w dół. Któż tedy jest szlachetnie urodzony? Ten, kto został przez naturę dobrze przysposobiony do uprawiania cnoty i na to tylko należy zwracać uwagę. W przeciwnym bowiem wypadku, to jest jeśli skierujesz ją ku dawnym czasom, okaże się, że każdy wywodzi się z tego okresu, przed którym w ogóle nic nie ma.
Od samego początku świata aż po czasy dzisiejsze wiedzie ku nam długi szereg przodków na przemiany znakomitych i bardzo niskich. Dom pełen zakurzonych wizerunków praojców nikogo jeszcze nie uszlachca. Wszak żaden z nich nie żył dla naszej chwały. Wszystko więc, co było przed nami, wcale nie jest nasze. To duch uszlachca człowieka, który z każdego stanu może wznieść się ponad swe stanowisko. Załóż tedy, że nie jesteś rzymskim rycerzem, ale wyzwoleńcem. I tak możesz osiągnąć to, iż pośród wolno urodzonych sam jeden będziesz rzeczywiście wolny. W jakiż to sposób, zapytasz? Jeśli dobro i zło będziesz rozróżniał, nie kierując się mniemaniem pospólstwa. Trzeba patrzeć nie skąd one przychodzą, lecz dokąd idą. Jeśli jest coś takiego, co może uczynić życie szczęśliwym, to jest to dobre samo przez się. Nie może bowiem spaczyć się w zło. W czymże więc jest przyczyna tylu błędów, skoro wszyscy życzą sobie szczęśliwego żywota? W tym, iż środki do szczęścia przyjmują za samo szczęście i zdążając do niego w istocie rzeczy odeń uciekają. Bo podczas gdy treścią błogiego życia jest zupełna spokojność i niewzruszone zaufanie do niej, wszyscy szukają powodów do niepokoju i przez całą pełną zasadzek drogę życia nie tylko niosą, ale i wloką ciężkie brzemię. W ten sposób odsuwają się wciąż dalej od celu, do którego zmierzają, a im więcej wysiłku wkładają, tym bardziej się wikłają i idą wstecz. Tak właśnie dzieje się z tymi, którzy chcą spiesznie wydostać się z labiryntu. Gmatwają się przez sam swój pośpiech. Bądź zdrów. Dobiliśmy do brzegu z listem 44, czyli nie pomyliłem się we wstępie. Zapraszam na kilka słów komentarza. Ja z 44 listu wynoszę dwie rzeczy. Pierwsza rzecz jest taka, że nie możemy się poddawać, musimy być pewni siebie i walczyć o siebie. Nie możemy patrzeć w przeszłość, nie możemy brać na siebie takiego determinizmu, że skoro nie pochodzę z jakiegoś wielkiego rodu, że skoro moi rodzice, moi dziadkowie, moi pradziadkowie nie byli profesorami albo jakimiś innymi wybitnymi osobami, to ja nie mogę czegoś osiągnąć. Tutaj Seneka mówi wyraźnie na te wątpliwości Lucyliusza, który czuje właśnie to, że jest źle obdarzony przez naturę, że brakuje mu pewnych umiejętności, zdolności. Mówi mu wprost, że filozofia wskazuje jasną i wyraźną ścieżkę, że filozofia nie sprawdza rodowodów, filozofia nie sprawdza, ani też nikogo sobie nie wybiera, dla każdego jest otwarta. Tak naprawdę każdy z nas może wziąć sobie listy moralne Seneki i kiedy już je przeczyta, wykorzystać je dla samego siebie, po swojemu zrozumieć. Filozofia jest otwarta dla wszystkich i wszyscy ci wielcy filozofowie, którzy tutaj są wymieniani, Kleantes, ale też Sokrates i Platon, wszyscy ci wielcy filozofowie to są nasi przodkowie i oni też nie urodzili się wielcy, nie weszli do filozofii jako wielcy, ale filozofia wielkimi ich uczyniła, mówi tutaj Seneka. Pamiętajmy o tym, że kiedy Seneka mówi filozofia, to nie mówi tutaj o jakimś akademickim wykładzie, nie mówi tutaj o ludziach, którzy byli wielkimi znawcami, takimi teoretykami. Kiedy Seneka mówi tutaj o filozofii, mówi tutaj o poszukiwaniu szczęścia, to znaczy każdy z nas może wejść na tę drogę i każdy z nas może w niej osiągnąć najwyższy sposób, najwyższy stopień wtajemniczenia. Możemy być szczęśliwi i filozofia może nam tę drogę wskazać, tylko musimy wejść na drogę tych naszych wielkich poprzedników i nimi się sugerować, kierować się tym, co oni mówili i starać się im dorównać. I nawet jeśli nie osiągniemy poziomu Platona, nawet jeśli nie osiągniemy poziomu Sokratesa, to osiągniemy swoje maksimum. Chociaż Seneka tutaj dodaje wyraźnie ducha Lucyliuszowi, mówiąc: dlaczego zakładasz, że nie jesteś w stanie osiągnąć tego, co osiągnął Platon? Przecież Platon nie wszedł właśnie wielki do filozofii, tylko filozofia wielkim go uczyniła. Tak więc mamy równą szansę, nie ma znaczenia, jakich mamy przodków. Tak jak tutaj Seneka pięknie mówi, że gdzieś tam na samym początku była taka sytuacja, gdzie nie było nic, więc my wszyscy pochodzimy z tego nic. Pochodzimy z tego okresu, gdzie wszyscy naprawdę byli równi, bo jeszcze nic nie istniało. Ale tak naprawdę cała ta przeszłość nie ma znaczenia. Nasi wielcy przodkowie nie żyli dla naszej chwały. My sami musimy pokazać, jak tutaj Seneka używa tego słowa, udowodnić, że jesteśmy godni szlachectwa, a tym szlachectwem jest umiejętność szczęśliwego życia, osiągnięcia takiego stanu, w którym jesteśmy zadowoleni, mając nawet niewiele rzeczy wokół siebie, tyle rzeczy, ile wystarcza. No i druga rzecz, która z tego listu do mnie przemawia, to to, co Seneka tutaj mówi, że często jest tak, że środki do szczęścia mylimy ze szczęściem. Spróbujmy to sprowadzić tak totalnie do parteru. Większość ludzi, jeśli nie wszyscy ludzie na świecie chcą mieć dużo pieniędzy, chcą dużo pieniędzy zarabiać, dużo pieniędzy mieć na koncie, żeby móc sobie na różne rzeczy pozwolić. I teraz wyobraźmy sobie, czy popatrzmy na ludzi, którzy nagle dostali duże sumy pieniędzy, czy stali się szczęśliwi. No wiemy, że często nie, że często roztrwonili te pieniądze, ale to jeszcze mały problem, ale często też roztrwonili swoje zdrowie, życie, właśnie dlatego, że mogli sobie na wiele rzeczy pozwolić. Wpadają w różnego rodzaju używki, czy jak to Seneka mówił, uzależniają się od rzeczy, które jeszcze chwilę wcześniej były dla nich zupełnie obojętne. To jest dla stoika najgorsze, uzależnić się od czegoś, co było mu niepotrzebne do życia. A jakby ludzie żyją w ten sposób, że kiedy zdobywają pieniądze, to te pieniądze stają się ich szczęściem. Zapominają, że to jest drobna różnica, że pieniądze są tylko środkiem.
Pamiętajcie, co powiedział Seneka i zapiszcie to sobie gdzieś w głowach. Środki do szczęścia mylimy ze szczęściem. Kiedy dostajemy środek do szczęścia, w tym przypadku dużą sumę pieniędzy, nagle przestajemy myśleć tak samo jak teraz, kiedy powiedzmy tych pieniędzy nie mamy. Nagle nie chcemy osiągnąć spokoju, nagle nie chcemy mieć domu na wsi, nagle nie chcemy otoczyć się książkami, tylko chcemy jechać do Saint-Tropez i tam na dachu jakiejś restauracji pić szampana w towarzystwie pięknych kobiet i być może skakać z tego dachu na głowę do basenu. No niestety tak jest, tutaj trochę to banalizuję, ale miejmy to na uwadze, że często mylimy środki do szczęścia ze szczęściem i kiedy ten środek do szczęścia dostajemy w swoje ręce, to on sam zastępuje nam miejsce szczęścia. To, co chcieliśmy tym szczęściem uczynić, nagle przestaje być dla nas ważne. Te dwie rzeczy są dla mnie budujące. Pierwsze taka rzecz, że jesteśmy równi, kiedy podchodzimy do filozofii. Nie ma lepszych, nie ma gorszych. Każdy z nas ma swoje umiejętności, każdy z nas ma swoją ścieżkę i każdy z nas może wejść na filozofię rozumianą tu jako droga do mądrości i szczęścia. Każdy z nas ma równe szanse do tego, żeby to szczęście w swoim życiu zbudować. I druga rzecz jest taka, żeby skupić się na tym, aby środków do szczęścia nie mylić ze szczęściem. Żeby ten obraz szczęścia, który mamy teraz, kiedy nie mamy jeszcze góry pieniędzy, został w naszej głowie ocalony, kiedy ta góra pieniędzy nagle, daj Bóg dla nas wszystkich, spadnie nam pod nogi i będziemy mogli z niej korzystać. Nie zmieniajmy się wtedy, bądźmy wtedy tak samo stoikami. Pamiętajmy, że stoicyzm to jest unikanie tych złych emocji, ale również nie uleganie tych wprowadzających nas powiedzmy w depresję, w jakieś zwątpienie, ale też nie uleganie euforii, jakimś wielkim stanom emocjonalnym. To są takie dwie rzeczy, które chcę przekazać Wam dzisiaj z tego listu 44. Tak naprawdę przekazuję je Seneka, a ja tylko tak tutaj nieumiejętnie komentuję. Jeżeli macie jakieś inne przemyślenia, to oczywiście wrzucajcie komentarze, dołączajcie do grupy na Facebooku, dołączajcie do Poniedziałkowego Imperatora. Dzisiaj trochę tak roboczo, trochę taki zmęczony z uwagi na to, że to, co się dzieje na naszej wschodniej granicy, jakoś tak no, wpływa na mnie, wpływa na nas wszystkich przecież. No trochę też tutaj gdzieś tam próbuję się angażować, żeby chociaż komuś w jakiś sposób pomóc w tej całej sytuacji. Dlatego dzisiaj tyle. Zapraszam za tydzień. Może za tydzień będę w jakimś takim lepszym nastroju, żeby siąść, skupić się i faktycznie opowiedzieć Wam o tym, dlaczego wpadłem na pomysł nagrywania tych filmików, skąd taka nazwa Pionkiem w figury i co w ogóle robię w życiu, bo też często pytacie, czy zajmuję się jakąś, czy prowadzę jakąś karierę akademicką, czy pracuję na uczelni, czy co w ogóle robię. Kilka osób tutaj gdzieś o to pytało. Też na tym spotkaniu w Krakowie pytaliście o to, więc nagram taki odcinek, ale chcę mieć taką wolną głowę i być po prostu wypoczętym, żeby to dobrze zrobić. Także stoicy, trzymajcie się, nie dawajcie się prostować, głowa do góry i będzie dobrze. Do zobaczenia za tydzień.